Ja powiem tutaj o takim pewnym zjawisku. Jest to Kościół akademicki, dużo młodych ludzi w kościele. Kochani, jest coś takiego, co się zaczęło pokazywać w ostatnich dosłownie 3, 4, 5 latach. Ciągle dostaję pytania, czy może być powołanie do samotności. Częściej chyba od kobiet, takich 25-30 lat. Proszę księdza, czy to jest takie powołanie do samotności? Czy ja mogę, żeby jestem powołany do samotności? Nie mogę powiedzieć, że to jest niemożliwe, żeby Bóg kogoś powołał do samotności. To Kościół nie wyklucza takiej sytuacji. Powiem z mojego doświadczenia duszpasterskiego. Zdarzało mi się spotykać tych, którzy nigdy, panów, którzy nigdy nie ożenili się i panie, które nigdy nie zawarły małżeństwa. O ile dobrze pamiętam, w 100% u panów ich życie było tragiczne. Ich życie było tragiczne. Jeśli chodzi o panie, to nie tak tragiczne, powiedziałbym, ale dość smutne. Ktoś sobie mówi tak, no nie założę rodziny, będę robiła pożyteczne rzeczy. Nie, proszę Państwa. Raczej mi się wydaje, to też nie mam wglądu w serce ludzkie do końca, ja nie mam wglądu w zamysł Boży do końca, tylko z takim doświadczeniem, intuicją duszpasterską, że wielu ludzi, którzy pyta, czy ja jestem powołany do samotności, nie wierzy w swoje piękno i w swoją siłę. W dzisiejszych czasach jest bardzo trudno o dobre przygotowanie do małżeństwa. Małżeństwo jest to trudna robota. Facet musi być naprawdę odważny i mocny duchowo, a kobieta musi być naprawdę piękna duchowo, żeby przejść przez małżeństwo i muszą być mocni. I wielu ludzi napawa lęk i kombinują sobie z powołaniem do małżeństwa. Nie. Trzeba próbować, nawet jeśli się w rodzinie nie dostało takiego błogosławieństwa, trzeba próbować się przygotować, bo czasu zawsze starczy. Proszę mi wierzyć. Ja nieraz tych ludzi, co przychodzą, mówią, proszę księdza, czy ja nie jestem powołany do samotności? Pana Boga chcą sprytnie w to wplątać, że Pan Bóg ich powołał do samotności. Ja mówię, chłopak, a co ty tak naprawdę umiesz? Ale tak siadaj i powiedz, tak świetnie, co ty umiesz. No gadać to umiem. Słuchaj dziewczyno, w czym jesteś świetna? Co możesz robić godzinami? Narzekać na mój kopany los. Ja mówię, to trochę za mało, żeby zawrzeć związek małżeński. Nie dziw się, że jak chłopak z tobą porozmawia 15 minut, to mówi bye, ale jak myślę, że mam to słuchać przez 30 lat, to dzięki, sorry. Ten wariant nie wchodzi w grę. Proszę Państwa, trzeba wielkiej pokory, żeby się przygotować do realizacji powołania. Nie chcę tutaj jakoś gloryfikować nas księży, dzisiaj nam się w kazaniu trochę dostało, ale proszę mi wierzyć, że żeby zostać księdzem, no trzeba sporo upokorzeń w seminarium przejść. Stare konie po 25 lat śpiewy zaliczają, pieją ci kandydaci do kapłaństwa. Nie ma siły. Trzeba zdać i śpiew. Trzeba się nauczyć czyścić toalety. Pamiętam, jak z moim kolegą po studiach filozoficznych poszliśmy po raz pierwszy do takiego zestawu 30 kabin. On wziął tak ścierkę, mówi, robiłeś to kiedyś? Ja mówię, nie, ja też nie, bo jestem filozofem. Mówi, mama to u mnie zawsze w domu robiła. Proszę Państwa, żeby zostać księdzem, trzeba sporo kabin wyczyścić.
Co nie znaczy, że ta formacja zawsze się udaje. Mówię niejednej dziewczynie, umiesz gotować? No nie za bardzo. Chcesz mieć męża i chcesz odkryć powołanie do małżeństwa? To się naucz gotować. Umiesz układać ikebanę? Piękne kwiaty, żeby twój dom był piękny. Wiesz, jak twój mąż przyjdzie zdołowany totalnie, to żeby zobaczył, powiedział, kawałek innego świata. Umiesz to zrobić? A nie wrabiajmy Pana Boga. Przychodzimy do 16 księdza i mówimy, że księdza, mam tu z księdzem do omówienia kolejną wariant, jaka ja jestem do niczego. Dziewczyno, naucz się tańczyć. Umiesz tańczyć? Pan Bóg ci da męża, tylko zapisz się na kurs tańca, żebyś była piękna. I ty, chłopaku, się też zapisz na kurs tańca, żebyś był piękny, żebyś poczuł swoją duchową siłę. W tańcu się trzeba odkryć, proszę Państwa. W tańcu się trzeba odkryć. W tańcu się trzeba publicznie odkryć wszystkie swoje kończyny i koordynacje pomiędzy nimi. Zawsze miałem z tym kłopotem, może dlatego księdzem zostałem. Ale żeby tańczyć, trzeba być pokornym. Trzeba być pokornym i trzeba to umieć uczyć się, jeszcze raz powtarzam, żeby wydobyło się piękno z nas.